Test maseczki z Pusheen. Ale pięknie pachnie. O Jezu. To jest najpiękniejszy zapach maseczki, jaki kiedykolwiek czułam. Czy ona jest zwykła? Trochę słabe to, że jest zwykła, ale przepięknie pachnie. Przepięknie pachnie i to jest najważniejsze. I jest gitara. Ale ogólnie mogłaby być jakimś wzorem, ale przepięknie pachnie i oceniam zapach 10 na 10 i zobaczymy. Fajnie nawilżające jest. Przepięknie pachnie. Serio, polecam. Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Nie wiem, kiedy ten film wyjdzie ogólnie, ale na pewno po tym wydarzeniu, kiedy dam prezent mojemu chłopakowi. Ogólnie kupiłam dość drogi prezent dla mojego chłopaka i chciałabym się z wami podzielić, jak wy uważacie. Nie będę mówiła, na które urodziny i w ogóle itp. itd., ale po prostu chcę wam się pochwalić, co zrobiłam, co wymyśliłam i jak oceniacie. Tak, może najpierw z takich małych rzeczy. Ogólnie ten prezent jeszcze nie jest całościowo skonstruowany, ponieważ ja chcę zrobić takiego boksa. Więc jak już ostatecznie to zrobię, to się dogram i wam pokażę. A jeszcze zanim to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję tutaj na dole z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i zostawcie jakiś komentarz. Ogólnie sorki za mój wygląd, nic nie malowałam się ani nic i to tak dogrywam się po prostu. Ogólnie nie wiem, jak będzie wyglądał ten vlog, no ale trudno. Dobra, to wam teraz pokażę, co mam. Oczywiście główny gość programu to oczywiście zegarek. To jest najdroższy prezent z tego boksa, z tego prezentu całego. Ogólnie nagram wam ogólnie ostateczną wizualizację mojego prezentu dla mojego chłopaka. Ostatecznie mam zarąbisty pomysł i jak będę go dawała, to wam pokażę i się nagram. I taki wstęp do filmu. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą jest tutaj parę rzeczy kosmetycznych, takich dupereli w kolorze czarnym. Tego wam nie będę pokazywała, po prostu zobaczycie już w tym boksie. No, jakieś tam słodycze i takie rzeczy, no bez sensu wam pokazywać, bo to i tak nie jest interesujące. No, ostatecznie wam pokażę, jak już będzie to ogólnie ładnie zrobione. Pierwsza paczuszka.
I to jest, proszę Państwa, fotoksiążka. Właśnie tak wygląda. Zrobiona na stronie uwolnijkolory.pl. To nie jest reklama, ale ogólnie strasznie Wam polecam tą stronę, ponieważ to jest już moja trzecia fotoksiążka, którą robię i serio jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. Nie będę Wam pokazywała zdjęć ani tutaj środka, ale jestem mega zadowolona z niej. Przeogromnie, pokażę Wam ostatnią stronę tylko. I no, i ogólnie jestem zadowolona, ogólnie taki tutaj przypis. A, nieważne, zostawię to dla nas. No i tak, już mamy dwa prezenty. Jeden prezent to kupię dosłownie dzień przed, ale to zobaczycie. Wiem, trochę taki dziecinny pomysł ogólnie, ale uroczy. I kolejny prezent. A w nim, w tym kartoniku najważniejsza rzecz tego programu, Casio. No, gruba rzecz. No, dość bardzo. Nie wiem, czy będę pokazywała i wyjmowała tutaj z folii, bo już ogólnie sprawdzałam go całego, czy wszystko w porządku, wszystko zaklejone i no nie chcę już tego odpakowywać, bo ładnie już włożyłam i tego Wam pokażę o tak. I no, mega zegarek. Jestem z siebie zadowolona, że mogłam pozwolić sobie, by kupić mojemu chłopakowi taki prezent. Miał sobie zamiar kupić zegarek po urodzinach. I mam nadzieję, że nikt z gości nie kupi mu takiego prezentu i będzie mu służył lata. Mam nadzieję. To jest najlepsza firma zegarkowa, więc mam nadzieję, że się nie zawiodę. I mam nadzieję, że będzie zadowolony przede wszystkim. I no to byłoby na tyle. A i dzisiaj mały trip do Rossmanna jadę po kilka rzeczy do tego boksa i do zobaczenia później. Bye! Hejka, witajcie. Zastanawia mnie jeden fakt. Wczoraj w ogóle tak pięknie wyglądałam. Miałam taki zarąbisty outfit i w ogóle makijaż i w ogóle te sprawy, a dzisiaj kompletnie mi się nie chciało i tak luźno, kurde, czemu ja tego wczoraj nie nagrałam? No trudno, ale wkleję Wam tutaj zdjęcie, jak wyglądałam. No, super wyglądałam. Przychodzę do Was z połową gotowego prezentu dla mojego chłopaka, bo już na dniach będzie miał urodziny. I parę rzeczy jeszcze muszę dokupić, ale już Wam pokażę, jak to w całości wygląda.
I mam tu właśnie ten karton cały, gwóźdź programu, cały czarny, duży. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Wygląda to następująco. Na ten moment jeszcze parę rzeczy muszę dokupić, ale wstępnie tak to wygląda. Mamy zegarek. Mamy coś ten. Kolka, czekoladka, fotoksiążka, coś słodkiego, ale jeszcze dokupię parę rzeczy. No i właśnie tak to wygląda. Wstępnie tak wygląda ten prezent, ale jeszcze parę rzeczy muszę dokupić, żeby to fajnie wypełniło tutaj całość. Myślę, że jeszcze jakąś bibułę czarną kupię, żeby nałożyć to, żeby nie było od razu widać. No i jak oceniacie takiego boksa? Myślę, że jeszcze jest za mało rzeczy, więc jeszcze muszę coś dokupić. No a gwoździem tutaj tego prezentu jest oczywiście zegarek. Jak będę jechała, to może coś nagram. I ostatecznie Wam pokażę całość tego prezentu w następującym filmie, więc dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tutaj na dole i widzimy się już w następnym odcineczku. A teraz przejdźmy do finalnego wyglądu tego prezentu, bo już na pewno wszystko kupię. Właśnie wróciłam z Rossmanna i zapomniałam kompletnie coś nagrać, ale tutaj macie widoczne parę rzeczy, które właśnie dokupiłam do boksa. I tak ostatecznie wygląda boks urodzinowy. A teraz zapakujemy to w taką wstążeczkę.
Hejka kochani, już jest po niespodziance, prezent przekazany. Ulga dla mojego serca, że się podobało. Podobało się?
Podobało się bardzo. Dziękuję. Jesteś najlepsza. Kocham cię.
Ciebie też. I no, jestem zadowolona z tego prezentu.
Ja też.
Dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Bajo.